Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, widzowie. Dzisiaj jestem z Rekinkiem. W końcu zawitał do nas Rekinek. Bardzo długo cię nie było, Rekinek. Dlaczego? Dlaczego cię nie było tyle na kanale?
Troszkę spraw prywatnych, ale już wracam.
Bardzo dobrze, jeszcze jest Gumiś.
Na jeden odcinek? No co, mówię prawdę, no.
A ty, Gumiś, przywitaj się z naszymi widzami.
Siemano.
I dzisiaj przygotowałem dla was coś bardzo, ale to bardzo mocnego, bo jak Gumisiowi już wcześniej pokazałem, umiem stworzyć albo znalazłem ukryte eventy na Steal a Brainrot i dzisiaj, Rekinek, tobie pokażę nowy, ale to nowy event. Gumisiowi w sumie też. Też, Gumiś, zobaczysz, bo takiego eventu jeszcze nie widziałeś, ale
No tak, ale ja wiem już, co nas czeka, no nie? A Rekinek nie wie tego.
Tak. Rekinek nie wie, więc jest...
No właśnie, ja jestem ciekaw, bo no dawno nie byłem w Robloxie.
No właśnie, ja jestem ciekaw też jego reakcji na ten event, bo takiego eventu na pewno nie widział. My też, widzowie, przed odcinkiem zapełniliśmy sobie bazę, no bo aby przenieść się na nowy świat, trzeba mieć jakiegoś czerwonego brainrota po prostu u siebie. Tutaj Rekinek ma Salamano Piguano, wiem, że tak się nie czyta, ale tak przeczytałem. Ja mam innego, to jest Horegini Boom, też czerwony, bo to chodzi o to, żeby mieć większość po prostu czerwonego i ty, Gumiś, chodź pokażesz nam swojego ostatniego brainocika.
Ja również będę miał tego samego, co Rekinek.
O, też masz tego samego. No i tak, żeby się przenieść na ukryty event, musimy zrobić jedną bardzo ważną rzecz. Musimy wziąć, więc wszyscy weźmy swoje brainoty do rąk. Wszyscy idźmy, weźmy swojego brainota do rąk.
Dobra. Co dalej?
Tylko pamiętajcie, żeby nie sprzedać przypadkiem.
No, bo będzie trzeba znowu zbierać. Weźcie brainota sobie do rąk i chodźcie tutaj.
No, mam.
Każdy ma? Widzę, że już macie
Tak.
Mamy, mamy.
brainoty. Musimy sobie stanąć obok siebie tutaj.
No, jesteśmy.
Tak, żeby tutaj po lewej i po prawej stronie. Ktoś musi być u mnie. Ktoś musi jeszcze po... O, dokładnie. O, tak o.
No i co dalej?
Teraz musimy na 3-4 wszyscy podskoczyć. Tylko tak, żeby nas przeniosło, musimy w tym samym momencie to zrobić.
No i to może być ciężkie.
Tak, więc musimy po prostu w tym samym momencie to zrobić.
Myślicie, że się uda za pierwszą próbą?
Wydaje mi się, że nie, no ale spróbujmy. 3, 4. No, no nie, no nie, no nie,
A, jak fala poszła, także się nie udało.
<laughs>
no niestety, no jak widać nie przeniosło nas, nadal jesteśmy na zwykłej mapie, więc musimy jeszcze raz. 3, 4, Gumiś!
Misklik, sorry.
No.
3, 4. Wow!
Wow.
Gdzie my jesteśmy?
Ej, ile Spidermanów tu jest?
Co, czemu są same Spidermany?
To jest event Spider-Man na Steal a Brainrot.
Jak?
Ej, tu jest Iron Man jakiś.
Ale tu jest fajnie.
To jest, ale to jest rozwalony Iron Man.
Ej, no tak, no właśnie, tu jakby...
Ej, zniszczony.
Tu jest Marvel, dobra, tu jest Kapitan Ameryka chyba, tak?
Tak.
Tak, o, jak poszł.
Patrz, jak walczy tutaj, zobacz.
No, o Jezu. Patrzcie, ja na nim jestem, patrzcie.
O.
Ej, ale fajnie.
<laughs>
O, też jestem.
No, rekiny, chodź tu.
Dobra, jestem, udało się.
Patrzcie, tam jest chyba naprzeciwko.
Ej, tam jest Thor. To nie jest Thor.
Nie,
Thanos, Thanos.
Thanos, Thanos, tak.
Thanos!
To jest Thanos naprzeciwko. Tutaj mamy wieżę Eiffla.
Statuę wolności, Amgis.
O, Statuę Wolności, no, bo to jest New York, New York, tak?
New York.
Tak, dokładnie.
Tu jest Nick Fury. Znacie Nick Fury? Ja znam.
To był chyba ten ich dowodzący.
Tak, to był ich dowodzący, Nick Fury, dokładnie.
Ja nie pamiętałem, ale już teraz mi się przypomniało.
I na każdej bazie jest Spider-Man.
Tak, ej, spoko.
Ej, czemu oni są?
O Jezu.
Ej, a patrzcie, tutaj Spider-Man z takimi ten,
A to był chyba
Tak,
pająk z nim.
ten taki zły Spider-Man.
tak. Nie, to jest dobry Spider-Man, tylko on miał różne kostiumy i ten kostium mu dawał po prostu takie z tyłu ten, no bo wtedy walczył z tym potworem, który miał z tyłu takie obcęgi.
A, dobra.
Kurde, Amgis, ty chyba jesteś fanem Spider-Mana, co?
Ja powiem szczerze, dużo oglądałem, a tu mamy Wolverina.
Właśnie.
Wolverine.
A ciekawe, czy mamy fanów jakichś też z Spidermana.
A Wolverine to jest ten, co miał te takie jakby pazury?
No właśnie.
Tak.
Tak.
O, fajnie, on był spoko właśnie.
A tutaj mamy Thanosa. Patrzcie, jestem na Thanosie. O Jezu.
O!
Ja też, na jego głowie.
Ej, ale ogólnie nie spodziewałem się, że sami przygotował taki event Spider-Man. Nie wiem, czy to jakaś kolaboracja, czy co, no ale bardzo ludzie będą zdziwieni, jak to zobaczą u nas, nie?
No na pewno będą, ale zobaczcie, jakie tu są fajne w ogóle, że to jest zmienione, ten niebieski taki, wiecie, że Spider-Man, no,
Tak, właśnie, Spider-Man, wszystko
Tak.
kolory takie.
właśnie w jego kolorach, no.
Tak, i tu jest niebieski i właśnie czerwone są te takie ścieżki obok. Na niebieskim chodzą brainoty. A chodźmy tu zobaczmy jeszcze, bo tu patrz.
Ej, i jeszcze idzie Los Spiderinis w ogóle.
Spider-Many. Tak jakby normalnie na pajęczynie były. Jo.
Plakaty.
Jeszcze plakaty Spider-Man, no.
Ale fajnie. Ej, patrzcie, można się wdrapać po tym?
Jo!
Nie.
Ale bardzo fajnie zrobione to na tych pajęczynach.
No ktoś się naprawdę postarał. Jeszcze Marvel na górze jest, no bo jak wiecie, Marvel to jest uniwersum Spider-Mana.
No tak.
No tak, tak. Ale teraz się tak zastanawiam, co jeśli jest więcej takich jakby, wiecie, ukrytych eventów?
No ja bym bardzo chciał wiedzieć o jeszcze więcej. Mam nadzieję, że przeczytam sobie jeszcze parę artykułów i znajdę, no bo te...
Ej, ale po co czytać Amgis? Może sami coś odkryjemy i wtedy wiesz.
Myślisz?
No na pewno będzie to ciężkie, ale no jesteśmy w trójkę. Może widzowie nam pomogą coś napisać, jakieś pomysły.
Widzowie, jeśli macie albo macie pomysł, jak można się przenieść na ukryty event, to napiszcie w komentarzu. To z chęcią może zrobimy odcinek, gdzie sprawdzamy sposoby na ukryte eventy w Steal a Brainrot. Co wy na to?
To by było naprawdę spoko.
Widzowie, z racji, że jest to nowa mapa, to przygotowaliśmy dla was zabawę w chowanego. Jeden z nas będzie po prostu szukał i... albo nie, nie w chowanego, w berka się pobawimy. Jak znajdzie osobę, to musi uderzyć nią tym na tą zieloną łapką. Jeśli nią uderzy, no to wtedy ta osoba jakby goni. Wiecie, o co chodzi?
Okej.
Czyli i jakby ta osoba, która dostanie tą łapką, to wtedy ona goni, tak?
Dokładnie.
Ale można się ukrywać jakby.
Można się ukrywać, można uciekać. Po prostu osoba, która dostanie łapką. Właśnie tak.
To w takim razie kto szuka?
Ja mogę. Wy uciekajcie, dobra?
Dobra.
Ja i tak...
A to skąd zaczynamy?
Dobra.
Tutaj? Stąd?
Tak, ja się nie patrzę. Będę patrzony ciągle w ścianę. Wy macie 30 sekund na to, żeby się albo ukryć, albo po prostu uciekać.
Dobra.
Więc za 30 sekund będę za wami gonił.
Dobra.
Dobra. To nie ma oszukiwania, Amgis.
Nie, nie, ja normalnie patrzę.
Nie ma podglądania tak samo.
Nie, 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 nie podglądam. Patrzę po prostu na czarną ścianę i nic za sobą nie widzę. Dobra, wychodzę. Idę szukać. Gdzie oni mogli się schować? Czy pójdziemy tu? Moim zdaniem nie są gdzieś tutaj w tym obszarze blisko, tylko poszli gdzieś daleko. Tak mi się wydaje, że gdzieś daleko są, więc ja od razu tam pójdę i no, ktoś ma tutaj wyciągniętą łapkę i go zobaczyłem. Ktoś miał... O, i już go mi szukał.
O. Ej, oszukujesz.
Nie, miałeś wyciągniętą łapkę i po prostu widziałem.
Oszukujesz. A miałem ją schować, taki był plan.
Nie. <laughs>
Oj, rekinek już nie ucieknie.
Ajajajaj!
Rybka już nie ucieknie.
Widzowie, ja jestem schowany na patrzcie, tam goni go gumiś.
Uciekam, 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 uciekam. On jest bardzo zdrowy.
Mam cię. Ej, nie trafiłem.
<laughs> Gumiś, gumiś, lepiej mnie zostaw, szukaj ryby, wiesz, bo mnie nie złapiesz.
Tranu, przepraszam, on ma dużo tranu.
Ej, dobra, on oszukuje, on lata na przyspieszeniu.
Nie.
Nie, nie.
Nie, no gumi.
No.
Nie, Amgis, ja już nie wiem, ja się gubię.
Nie, nie latam na przyspieszeniu, przecież nie latam.
Jak lata na przyspieszeniu.
No, nie ma czegoś takiego jak latanie na przyspieszeniu, chłopaki.
Ale noob.
Zabawmy się w chowanego, okej? I wtedy nie możemy uciekać, no bo faktycznie ktoś może uciekać i wtedy ten, więc bawimy się w chowanego. I możemy się schować i jak kogoś znajdę, to po prostu...
Ale nie ruszamy się wtedy z tego miejsca?
Nie, nie ruszamy się, okej?
Dobra.
To macie kolejne 30 sekund.
Okej.
Ja tutaj patrzę się w ścianę, możecie się gdzieś schować i nie ruszamy się z tego miejsca.
To będzie ciężkie na tej mapie bardzo zrobić to.
Dlatego, wiesz, osoba pierwsza od razu też idzie gdzieś tam się schować, no i tak sobie chwilę zagramy, chwilę się pobawimy, co nie?
Dobra, ja już.
Ja również.
Nie, nie znajdziesz mnie.
Dobra, no to ja już wychodzę z mojej bazy i zaczynam szukać, zaczynam moje łowy. I gdzie wy mogliście się schować? No tutaj sprawdzę ostatnie, co tutaj był gumiś, no ale go nie ma.
Ja powiem tak, ja jestem tak ukryty, że nikt mnie nie znajdzie.
Mnie również. Nie ma szans.
Myślicie, że was nie znajdę? Czy jesteście tego może pewni?
Bardzo pewni jesteśmy.
Okej, no to zobaczymy, czy to będzie prawda, czy to będzie racja. Jak na razie was nie widzę, więc no. Ciekawe, czy wy mnie widzicie.
Oj, bardzo, bardzo dobrze cię widzę.
Jak to jest możliwe? To czemu ja cię nie widzę?
A ja się przyznam tak, ja się przyznam do czegoś. Wyleciałem w powietrze tak daleko za mapę, że nie było mnie przez 40 sekund, ale w końcu spadłem i się zrespiłem na tej arenie, ale pozwoliłem się ruszyć i szybko się ukryć, no bo to by było niesprawiedliwe, prawda? Gdybym...
No prawda, czyli jesteś na mapie, tak?
Już jestem, ale przez jakieś pół minuty nie było mnie, <laughs> bo byłem tak wysoko w przestworzach, że no.
Okej, okej. Przecież to jest mała mapa, no muszę kogoś znaleźć, zobaczyć.
To jest bardzo mała mapa, ale fajne są miejsca, takie zakamarki.
Ale gdzie się ukrył rekinek?
No właśnie nie wiem.
My go znaleźliśmy.
Aaaa!
<laughs> No, wystawała jego płetwa.
Mam mnie! Niestety, no.
<laughs>
Dobra, niestety.
Wystawała jego płetwa i go zobaczyłem. Gdzie gumiś może być? No on jest z dużym misiem, więc nie powinien być problem gdzieś go znaleźć.
<laughs>
Gdzieś tutaj na pewno powinien być. I tutaj Gumiś jesteś.
Ten misiek ma łeb, także...
<laughs> No, ale
<laughs>
Gdzie jest? Gdzie?
przyznaj, dobrze się ukryłem jak na swoje gabaryty.
Tak, ale właśnie tutaj...
<laughs>
<laughs>
No tak, no ciężko byłoby znaleźć, no.
Głowa ci wystawała, ale ja mógłbym się może nawet troszkę idealnie, no ale tobie wystawała ta głowa, wiesz?
Przechodziłeś tutaj 3 razy koło mnie.
Tak, możliwe, że tak. Dobra, teraz rekinek, idź.
Idę w kąt, nie będę patrzył.
Dobra, super. Ej, Gumiś, gdzie się chowamy?
Macie jeszcze 15 sekund.
Jak to?
No ze stoperem.
Jak 15 sekund? No, ja...
5 sekund.
Jak 5 sekund?
3, 2, 1. Szukam! To bez oszukiwania, żeby nie było. No już może ja już odkryłem swoje miejsca, także się nie da.
<laughs>
Komiś, co ty tu? Powtórka?
No ja nie mam się gdzie schować, wszędzie za duży jestem.
No i jeszcze zablokowałem wyjście sobie, no.
To niesprawiedliwe, ja jestem za duży, ja dieta od dzisiaj.
Widzowie, uważam, że mam dobrą kryjówkę i możliwe, że mnie nie znajdzie, bo wiecie, większość się chowa w bazach, chowa się tam w brainotach, a ja tutaj się schowałem troszkę niestandardowo i uważam, że rekinek może mnie nie znaleźć.
O, ja już widzę Amgisa. <laughs>
Da się coś z góry zobaczyć.
<laughs>
Ale go dostrzegłem.
Na bazie raczej cię nie będzie.
Zobaczyłeś się? Zobaczyłeś mnie, Gumiś?
Tak, tak, tak.
<laughs>
Tu jest jeszcze jeden brainrot.
<laughs>
A kto to? Amgis!
No dobra, a wiesz co bym teraz zrobił? Że ostatnią rundę szuka Gumiś.
I zawsze ja.
No tak musi być, no.
No dobra.
A w sumie on i tak by musiał szukać teraz.
A, no tak.
Musiał, no.
No tak, więc no w sumie
Dobra, czyli ile? 30 sekund, tak?
Tak.
30 sekund. Wpatrzony w ścianę, co nie?
A gdzie?
Dobra, no to czas start.
Z której ty strony poszedłeś?
Dobra.
No nie ma szans, żeby mnie znaleźć.
Zaraz się wam czas kończy.
Nie ma szans.
Szukam.
Okej, szuka Gumiś. Zobaczymy, czy kogoś z nas znajdzie.
Nie ma szans. Jak znajdzie, to ja mam chyba słabą bazę.
A ty, rekinek, gdzie jesteś? Albo nie, może nie mów gdzie, ale czy ja bym mógł cię gdzieś zobaczyć, z którą jestem ja? No nie wiem, mógłbym cię zobaczyć.
Ja mam naprawdę bardzo dobrą bazę.
Masz dobrą bazę? Wcześniej też miałeś dobrą.
Oje, oje, no nie, nie ma szans.
No to jak ty się tak dobrze chowasz, no to nie wiem. Nie wiem, jak tutaj ciebie znaleźć.
Bo on jest malutki i on wszędzie może wejść.
No w sumie.
A ja wielki brzuch, wielkie plecy nieogolone.
Ma. No.
Gdzie wy jesteście, no?
No Gumiś, co ty nie umiesz nas znaleźć?
To ile sobie dajemy czas?
<laughs>
No, jak Gumiś nie znajdzie, to przegrywa i będzie musiał coś nam dać chyba, nie?
To niesprawiedliwe. Ej, no nie ma was. Nie wiem, wy macie jakąś ukrytą pewnie.
Ja widzę, jak Gumiś chodzi, jest koło dziewczyny z balonem, teraz chodzi w brainoty.
Ej, jak to? <laughs>
<laughs> Ja...
To nie jest takie proste.
<laughs>
Ej, już wiem.
To?
No, myślę, że rekinka znajdziesz teraz. Po tym, co zobaczyłem, to chyba znajdziesz rekinka.
Już wiem.
<laughs> No i widzę, jak tam idziesz do niego.
Tylko który? Prawy czy lewy?
No, no, no. Tam będzie prawy w takim razie. Co?
Ej, co? Nie ma go tu.
Ej, naprawdę?
Naprawdę.
Ja byłem pewny, że on tam będzie.
To nie jest śmieszne.
Ale co ty, Gumiś, nas nie potrafi znaleźć na takiej małej mapie?
Ale ty mnie widziałeś, tak?
No, widziałem cię, teraz już cię nie widzę, wiesz? Nie no, żartuję, cały czas cię widzę, chodzisz. <laughs> Bijesz w ten róg ściany taki.
No jak to?
<laughs>
Nie wiem, poddaję się.
Czy jesteś pewny, że chcesz się poddać?
To stań przy tej w posągu tym złotym.
Sam se stój przy posągu, ja stoję tu, gdzie ja chcę.
Aha, niemiło.
No, bardzo niemiło, Gumiś. Dla rekinka powiedziałeś. To nie nasza wina, że nie potrafisz nas znaleźć.
No, czekam na was, gdzie wy jesteście?
Dobra, to potem każdy pokazuje, gdzie był.
Dobra.
Ta, ta, tra, ta, ta, ta.
Gdzie ty byłeś, rekinek?
6, 7!
Ja byłem tu, patrzcie.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Ja go nie... A on na górze był?
No.
Na górze byłeś?
Tu o. Na górze.
Jak ty tam?
Czemu ty latasz?
Nie.
Jak ty tam?
Tu o byłem, tu.
Jak ty tam skoczyłeś?
A gdzie był rekinek?
Ej, Amgis?
Gdzie był rekinek?
Czemu zmieniasz temat?
Czemu
A on tutaj wyszedł skądś, stąd.
Ja byłem tutaj.
Gdzie? I on cię tu nie zobaczył?
Przebieg! Ja myślałem, że już przegrałem, on przebiegł koło mnie.
Przecież on tędy przebiegał z 30 razy.
No przebiegał i ja miałem, o Jezu, Jezu, Jezu!
<laughs> Nie no.
Naprawdę?
No naprawdę, przysięgam na brainoty.
<laughs>
Aha, a Amgis oszukiwał latam.
Amgis nie oszukiwał. Przegrał Gumiś, przegrał, ha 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 ha,
Nie
Bambik!
loser,
śmiejcie się ze... Nie.
6, 7!
loser, loser, 6-7, Gumiś 6-7, 6-7, 6-7.
Aha, tacy jesteś. No dobra, no to na razie.
<laughs>